Today's game, I think we fought hard all the way to the end. You know, they was up at halftime, but we continue to fight, play hard. But I think this team, we're learning each other. You know, I just got here, so they're learning how I play. I'm learning how each of the players play. I think we're just growing right now, and we're going to grow and continue to get better.
Pierwsza połowa, było widać, co się dzieje. Nie byliśmy zespołem w obronie, nie było zaangażowania tak naprawdę. Czego ja oczekuję przede wszystkim, to jest pierwsze. Oprócz tego, że mamy taktykę, wiemy, co gramy w obronie, to bez zaangażowania, bez serducha, tą taktykę możemy sobie wsadzić między książki. Po prostu. Więc od tego zaczynamy, od zaangażowania i 100% walki w obronie. Tego nie było w pierwszej połowie. W drugiej połowie była inna drużyna. Widzieliśmy, jaki był defense, jakie było zaangażowanie. Z tego szły szybkie akcje, była większa pewność w ataku i wygraliśmy ten mecz. I to wszystko.
To be honest, I didn't know what to expect, but the fans came out and showed a lot of support, made me feel like family. So it's great. I love to have the loud fans, and I think it makes the team play better. So the more, we're going to be even happier.
Te zwycięskie końcówki to jest bardzo cenne doświadczenie. Natomiast nasza postawa w tych meczach, Różne czynniki na to wpływają. Przede wszystkim tydzień treningowy, jaki mieliśmy. Mieliśmy duże problemy. Przez cały tydzień nie mieliśmy w ogóle wysokich graczy do trenowania. Były choroby, były jakieś drobne urazy i tak naprawdę to wszystko gdzieś było rozjechane. Do tego zabrakło energii, zabrakło agresji. My powinniśmy zagrać w Sopocie jak doświadczony zespół. Było odwrotnie. Ci chłopcy grali jak doświadczony zespół z młodym. Na szczęście wygraliśmy. Tak się buduje też zespół, tak się rodzi zespół. W końcówkach na razie to szarpiemy, więc jest okej. Oby tak dalej. Natomiast no, robimy wszystko, żeby ten mecz gdzieś już rozstrzygnąć we wcześniejszych fazach meczu. Jest jeszcze dużo pracy, jest dużo grania, dużo pracy. Widzimy, że też drużyna nie jest zgrana, są nowi gracze. Wrócił Mikołaj Grod, jest większa rotacja. To teraz to już trzeba powoli układać do playoffów i tam jest najważniejszy moment. Teraz ważne, żebyśmy wygrywali. My musimy swój styl mieć przygotowany i 100% to, co chcemy grać w playoffach i do tego dążymy. Jeżeli będziemy wygrywać, jest okej, biorę to w ciemno. Natomiast w playoffach już nie ma prawa być tak i w playoffach już będziemy drużyną ze swoim stylem, z charakterem w obronie. To jest najważniejsza część sezonu. Także cały czas budujemy ten styl, ten zespół i w ataku, i w obronie.
To be 100%, I think it's going to be a process throughout the year. I think towards playoffs, I will play the best. So this is how that will be. As far as the team to make it to First League, I think we have what it takes. We have to continue to learn each other, be a little bit more disciplined, and I think we have what it takes, you know? We just have to focus and continue to get better.